Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie porównanie i pojedynek dwóch blisterków. Po lewej stronie niemiecki, gdzie widać limitkę, mamy tutaj Delaneya, a po prawej mamy polski ze sklepu Fantop. 5 saszetek, jedna karta z limitowanej edycji, więc zrobimy sobie pojedynek. Miejmy nadzieję, że nie wpadnie nikt z Borussii. Tak więc otwieramy po kolei każdy blisterek. Mamy Delaneya. No i jestem ciekaw, kto wpadnie nam w polskim blisterku. Mamy Muslerę, czyli Galatasaray. Tylko że Galatasaray nie ma niestety na kartach. Więc będzie zwykły unboxing, moi drodzy. Cóż, tak się trafiło. Zrobimy sobie porównanie, który blisterek lepszy, czy polski, czy niemiecki, czyli będziemy odkładać wszystkie saszetki na swoją stronę. Otwieramy na zmianę i będziecie po filmie w komentarzach mogli napisać, który blisterek waszym zdaniem był lepszy. No i tutaj mamy jedną specjalną, jest to Rafael Veiga Wonder Kid z Palmeiras. Bazówki to wiadomo, to się nie liczy, bo wszędzie są identyczne. Tutaj mamy chyba dwie specjalne. Jedna to Alvarez z River, a druga to Multiple Bernat i Munier z Paris Saint-Germain. Czyli tu też mamy dwie. Czyli na razie na prowadzeniu polski blisterek. No i znowu mamy, popatrzcie, Palmeiras, Henrique, fans favorite i jeszcze jest Goldzik, Alisson. Więc to jest duży plus, bo zaraz sobie sprawdzimy, czy goldy są rzadsze, czy multiple. Jednak multiple są rzadsze. 1 na 8 paczuszek, a goldy 1 na 6. Więc zaraz zobaczymy, co tutaj nam wpadnie. Tylko jedna. Alaba, fans favorite. Czyli na razie prowadzi nasz blisterek.
Bo po obu stronach są fansy. Tutaj gold, a tutaj multiple. Ale teraz wpada Wonderkid Zagadou, czyli karta fans i Power Up Ziyech. I coś go nie kojarzę. Nie wiem, czy właśnie nie brakuje mi ta karta. Key Player. Zobaczymy jeszcze, jak key playery wpadały. Czyli Power Up 1 na 4 saszetki. No i co my tutaj mamy? Też dwie specjalne. Jakie? Casco, River Plate i Suarez Game Changer. Czyli podobnie tak jak było tutaj, że karta Fans i Power Up. Tutaj tylko jest Impact Signing, czyli karta Fans, Pavard. Więc jak na razie na prowadzeniu nasz blisterek. Teraz chyba dwie specjalne. Wow, jest, jest! Mbappé! I się zastanawiam, czy ją mam, czy nie. Zaraz sobie pójdę sprawdzić. Pięknie, jest rarka Mbappé. A tutaj mamy Trippiera Impact Signing, czyli zdecydowanie już teraz prowadzi nasz blisterek. Ostatnie saszetki z każdej strony. Tutaj mamy logo Liverpoolu i ta sama karta multiple co tutaj, Bernat i Munir. No, czyli już nie ma szans, żeby blisterek niemiecki był lepszy, bo tutaj nam wpadła rarka. I jeszcze kolejne karty znowu. Henrique, czyli podobne karty wpadają. I Alisson na Power Upie. Ja jeszcze sobie sprawdzę tego Mbappé. Tak, numer 8 już mam, więc to jest powtóreczka. Ale fajnie, że wpadła, będzie na wymianę za brakujące. Tak więc, moi kochani, to wszystko. Ocencie waszym zdaniem również, który blisterek wygrywa. Dla mnie nasz po prawej stronie. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!